Okay. Kontynuujemy naszą naukę. Zakończyliśmy naszą misznę i teraz zaczynamy Gemarę. I Gemara wyjaśnia Misznę, objaśnia Misznę i mówi: Tana heicha ka dektani me'emasai. Dlaczego nasza Miszna zaczyna się od pytania me'emasai, czyli od kiedy, od którego momentu zaczynamy mówić naszą wieczorną Szma. Szma Israel, Hashem Elokeinu Hashem Echad. Gemara zadaje pytanie, dlaczego zaczynamy naszą Misznę od pytania, kiedy jest ten moment, od którego zaczynamy mówić Szma wieczorem? Zamiast najpierw powiedzieć nam, że mamy w ogóle taki obowiązek mówienia Szma. Wypadałoby powiedzieć najpierw, zaczynamy naszą Mesechtę Brachos, Talmud, Miszna zaczyna mówić nam o Szma. Wypadałoby powiedzieć, słuchaj, mamy taką micwę, takie przykazanie powiedzieć Szma rano i wieczorem. Następnie, dopiero wtedy moglibyśmy zadać takie pytanie. Kiedy, od kiedy zaczynamy mówić Szma i tak dalej, i tak dalej. Do kiedy? A nie zaczynamy naszą Misznę pytaniem, od kiedy zaczynamy Szma. Powinniśmy mieć jakieś wprowadzenie, że najpierw mamy taką micwę mówienia Szma rano, wieczorem, dopiero wtedy możemy zadać takie pytanie. Więc Gemara od razu atakuje, od razu mówi, o co tu chodzi, dlaczego Tana, dlaczego autor tej Miszny zaczął tą Misznę od pytania zamiast dać jakiekolwiek wprowadzenie, że mamy taką micwę, że mamy takie przykazanie mówienia Szma Israel, Hashem Elokeinu Hashem Echad, rano i wieczorem.
Więc jeszcze raz Gemara mówi, Tana Heicha Kaj Dekatani Me'emasai, dlaczego autor tej miszny, dlaczego Tana mówi, uczy nas Me'emasai, od pytania, zaczyna od pytania, kiedy mówimy Szma, zamiast zrobić jakieś wprowadzenie, że mamy taki obowiązek mówienia w ogóle Szma. Vesu majszna detani be'arvis bereisha. Lesni duszachris bereisha. Dlaczego?
Oh yeah?
Dlaczego? Kolejne pytanie, dlaczego uczymy się, dlaczego
Not only
zaczynamy mówić o Szma wieczornym Szma? Powinniśmy zacząć od porannego Szma, bo tak zaczynamy dzień, dzień zaczyna się rano, wstajemy jak lew, jak wiemy z halachy, z prawa żydowskiego, wstajemy jak lew, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Robimy po kolei obowiązki w ciągu dnia, nasze życie. Zaczyna się od wstania z łóżka do pójścia spać. Dlaczego zaczynamy od mówienia Szma w naszej misznie po pierwsze od pytania? Dlaczego zaczynamy misznię od pytania bez wprowadzenia? Drugie pytanie, dlaczego mówimy o Szma wieczornym Szma, a nie o porannym Szma? Jak to normalnie powinno być, zaczynamy dzień rano, więc Miszna powinna była zacząć od porannego Szma. Dwa pytania, na które zaraz odpowiemy.
Very, very, very
Aha. I Gemara odpowiada, Tana Akara Kai. Autor naszej Miszna mówi, jakby kontynuuje to, co mieliśmy w Torze. W Torze pisanej mamy pasuk, mamy werset w Torze.
Jaki to jest werset? Co mówi ten werset? Deksyw jest napisane. Byszachbecho w kumecho. Byszachbecho. Mówimy w naszym szma. I położysz się spać, ów kumecha i wstaniesz. Kiedy położysz się spać, tak? I wstaniesz. Czyli, co widzimy? Najpierw jest, kiedy położysz się spać, a dopiero później, kiedy wstaniesz. Więc to jest odpowiedź na nasze pytanie, dlaczego, po pierwsze, dlaczego, tak? Pytanie było, dlaczego zaczynamy od naszego wieczornego szma, powinniśmy zacząć od porannego szma? Nie, pasuk mówi, kiedy położysz się spać i kiedy wstaniesz. Więc, kiedy położysz się spać jest najpierw, dlatego mówimy, zaczynamy od wieczornego szma. A dopiero później będziemy mówić, omawiać poranne szma. Pytanie zman kriyas szma szchibar emas I dlatego i tak właśnie się uczyliśmy, że zman kriyas szma szchiba emas, że kiedy jest ten czas, kiedy mówimy szma, wieczorne szma, szchiba, tak, kiedy się kładziemy spać. A to jest ten czas, kiedy właśnie Koeni jedzą ich trumę, to jedzenie, o którym wspomnieliśmy w poprzednim nagraniu wideo. Możesz też odpowiedzieć, możemy też odpowiedzieć, dać inną odpowiedź. Dlaczego zaczynamy naukę naszej Miszny, Gemary na temat wieczornego szma najpierw zamiast od porannego? To jest kolejny powód, dlaczego. Uczymy się tego z naszego sederu, z naszego porządku, stwarzania świata. To znaczy, deksyw, jak jest napisane, wajhi erev, wajhi woker, jom, echad. Najpierw był wieczór, a później poranek, pierwszy dzień.